Cześć, z tej strony Patryczek i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek z Critical Opsa, omówienie operacji Armory 1887, także zapraszam do oglądania. No i także tak, lecimy z Armory i teraz tak, pierwsza rzecz, którą zauważyłem, to jest to, że tutaj mamy muzyczkę. Z muzyczką możemy zrobić coś takiego. <laughs> To mnie śmieszy, że te tepiarze nawet nie potrafili zrobić tak, żeby się ta muzyczka zatrzymała w tym miejscu, gdzie żeśmy skończyli, tylko odpuszczają muzykę od początku. Brawo, Critical Ops! Brawo, brawo. Ale teraz tak, wracając. Armory 1887. Dodatkowo jeszcze dostaliśmy knife, czyli nóż remix do naszego sklepu, więc jeżeli ktoś chciał kosę i nie mógł jej trafić, to za 7500 może sobie ją kupić. To nie jest taka strasznie duża cena. Mamy skrzyneczki Armory. Są one naprawdę ładne, po tysiaku, ale nie tym mowa. Dzisiaj sobie przejrzymy skiny. Wiem, że już większość osób widziała te skiny, ale można by było tak jakby zobaczyć je lepiej w ekwipunku, bo też no, mogliście niektórych opcji nie widzieć. Także tak, zacznijmy od tego, że ten event dla mnie jest dość słabym eventem. Warpaint był o wiele lepszy według mnie. Jest parę skinów, które bardzo bym chciał i nie wiem, czy się na nie nie będę kusił, ale zobaczymy. Tak, pierwsza rzecz, no to P250 Cowhide. W ogóle Cowhide, myślałem, że to jest Cowride. Cowhide. Ten skin mi się niezbyt podoba. Powiem szczerze, że no taki jest taki łe, no. Jakoś mi je nie oszalałem na jego punkcie. O wiele bardziej mi się podobał Coalition z Warpainta, no nie? Czy tam nawet koteł z Halloween. Lecimy dalej, to w tą stronę. XD45. Tutaj mamy kaktusa. I skin kaktus jest dobry dla niektórych broni. Zauważyłem, że na niektórych broniach wygląda całkiem, całkiem, ale niestety nie jest to XDEC. Na XDEC-u wygląda dość słabo. Później mamy GSR-a 1911 i tu mamy kaktusa, który już wygląda o wiele ładniej. Musicie zobaczyć, że tutaj już rączka jest ładniej zrobiona i ogólnie jest naprawdę nawet, nawet, nawet ładny, ale pamiętając tego overkilla z operacji Warpaint, to to jest mało co do tego, no nie? Lecimy dalej i mamy rewolwer Cowhide, który akurat w tym przypadku tego skina wygląda całkiem, całkiem ok. Ten Cowhide naprawdę można uznać, że jest w miarę ładny, bo na rewolwerze nawet pasuje. No i mamy duale Cowhide, które mi się też zbytnio nie podobają. Lecimy dalej, lecimy do PM-ów i w PM-ikach. Do MP5 nie mamy żadnego skina, co jest śmieszne, ale lecimy dalej. P90 jest to szaman. I szaman mi się nie podoba. Dla mnie jest to taki Weskin. O wiele bardziej mi się podoba moje Circuitry, czy też nawet cardboard z sezonu przedsezonowego.
Chyba, nie, z sezonu pierwszego był Cardboard, z tego co pamiętam. Także no, o wiele bardziej mi się podobają te dwa skiny od tego szamana. Natomiast szaman nie jest strasznie słaby, ok, jest lepszy na pewno od Hawkite'a, ale nie zajmie mojego jakiegoś tam miejsca w serduszku. Lecimy dalej, będzie to Wektor i Wektor mamy tutaj bandanę oraz kaktusa, gdzie bandana wygląda naprawdę całkiem, całkiem zacnie na Wektorze. Kaktus też jest ok, ale myślę, że bandana tutaj robi robotę. No ale teraz z drugiej strony, porównując na przykład, no jeszcze mamy tego Sundowna, ale ten Sundown jest dość kolorowy, dość ładny, ale myślę, że to zależy od gustu. Na przykład ja w takich kolorowych kwiatuszkach nie przepadam i wiecie, no w porównaniu do tego mojego Dead Mantle No Tails Sundown według mnie jest gorszy. Na przykład, no nie, wolałbym już takiego Sweet Heart, który jest taki już śmieszkowy, no nie, niż ten Sundown. Jest ok, ale dla mnie najlepszy wektor to jest bandana z tego nowego sezonu. MP7 mamy tutaj Sundown i też tutaj, akurat MP7 w miarę wygląda z tym Sundownem o wiele lepiej według mnie od Wektora. No i to w sumie tyle z PM-ików. Lecimy dalej, karabiniarze. Karabiniarz SA58. SA58 ma szamana i ma Lucky, to jest kolejny skin z naszej kolekcji. Szaman na SA nawet wygląda, bo jest pokryty cały tym szamanem. No i jest jeszcze Lucky. Lucky skin miał być takim bardziej wytrawnym, takim bardziej klasycznym skinem. I tak nawet wygląda, natomiast akurat na SA mi się niezbyt podoba. MK. MK mamy tutaj szamana. No i tak jakoś dupy nie urywa, bym powiedział. Ale co, to tyle? Tylko jeden skin do M-ki. No fatalnie, jeszcze tier trzeci. Jeszcze zwykle to był jeszcze tier czwarty, to były tier czwarty i piąty do M-ki. Halo, policja. Smutne, smutne. Ta MK no jest ok, ale też jakoś głowy bym se za nią nie dał. No i teraz mamy Akacza. Akacz znowu szaman i tyle? Nieprawda, bo do Akacza mamy Bank Heist i Bank Heist naprawdę genialnym skinem i bardzo bym go chciał. Jest naprawdę bardzo ładnym, takim napadowym. Jeżeli graliście lub oglądaliście Red Dead Redemption 2, to ten Akacz naprawdę jest bardzo, bardzo ładny, ok. I mi się naprawdę podoba. Red Dead Redemption obejrzałem całą fabułę, także naprawdę jestem zaznajomiony z tą gierełką. Tutaj mamy Haka i mamy Lucky Skin i ten Lucky mi się, no w sensie no jest taki, wiadomo, no, normalny. Natomiast jakoś mi się nie skradł mojego serduszka. Jest ok, nie będę tutaj mu nic ujmował. Aug Bandana, który jest naprawdę bardzo śliczny. Aug Bandana mi się bardzo podoba, taki czarny, z takim krwisto-czerwono, pomarańczowo, ciemno, burgundowym <laughs> kolorkiem. No i co? To chyba tyle, no nie? A jeszcze SG. I SG ma bardzo ładnego skina. Ten Wanted powinien być na Akaczu i MC, ok? SG dostało zajebistego Wanteda, a Akacz i MK dostali po szamanie. Great job, Critical Force razy 2. Także co, bandana tutaj bardzo ładnie wygląda i Wanted też, natomiast ja SG prawie w ogóle nie gram. Pokazać wam moje kamienie milowe z SG? Mogę wam pokazać kamienie milowe z SG, nie chcę zmieniać nazwy. <laughs> SG kamienie milowe, proszę bardzo. To jest zabicie 340 killi mam z SG, ok? To nie jest dużo, wcale. Więc no, powiem szczerze, że akurat SG zbyt dużo nie gram. Jestem zły, bo SG ma dość duży rozrzut i ogólnie nie podoba mi się ta brońka, a ma bardzo ładnego skina, jednego i drugiego. Nawet AK z bandaną by wyglądał naprawdę spoko. Nasz tutaj Winchester, czyli M1887, została zmieniona ta nazwa Winchestera, ma dwa bardzo ładne skiny pasujące. Będzie to bandana, która jest naprawdę bardzo ładna, i Sheriff, który jest naprawdę genialnym skinem. To jest drugi skin, który mi się bardzo podoba. Po Akaczu jest to Sheriff. No jeszcze AUG bandana też mi się podoba, ale też z AUG mam, myślę, że nie więcej killi niż z tego SG. Do pompy nie ma nic. Dość kiepski. Opcja kiepska. A do Super 90 też nic. Co jest grane z tą operacją? Czemu ona taka biedna? AWP, znaczy no, snajperki. AWP jest to kaktus, który w miarę wygląda, ale nie jest to moim jakimś super ulubionym skinem. O wiele bardziej wolę tego Gingerbreada z buźką uśmiechniętą niż czy tam Pelyna, czy też co tam jeszcze mam? A, Chains. W ogóle patrzcie to, no, jaka jest piękna AWP Chains z operacji Warpaint, a jaki jest kaktus. Naprawdę to jest, ta operacja według mnie jest takie o dwa poziomy standardu gorsza od Warpainta, który był wtedy i tak jakoś że zaczynam żałować, że nie kupiłem więcej tych Warpaintów. Do M14 nie ma nic. Dość kiepska sytuacja. No cóż. I do TRG jest Wanted, który jest bardzo ładny. To jest trzeci skin, którego bym chciał. Czyli tak, Akacz, pierwszy skin, drugi skin to jest Winchester, a trzeci jest TRG22 Wanted. Naprawdę śliczny skinek, ok? I bardzo mi się on podoba. Chciałbym go mieć. No i do kosy mamy liter, czyli fever, czy jak to tam się czyta. Czyli chyba skóra, tak to się chyba nazywa, tak mi się zdaje, albo pióro, pióro, pióro. To jest pióro i tak powiem szczerze, że na tej takich filmach, no nie, i ogólnie na tych wyciekach ta kosa wyglądała gorzej. W ekwipunku teraz, jak jest pokazana w pełnoprawnej gierce, wygląda według mnie lepiej i chciałbym ją mieć, bo wiadomo, że to jest kosa, natomiast o wiele lepiej wyglądałaby na przykład na tej kosie.
I musicie powiedzieć sami. Nie dość, że ta kosa ma kształt już wspomnianego wcześniej pióra, bo jednak jest taka w kształcie pióra, to dodatkowo jeszcze jest naprawdę bardzo wielka i no o wiele bardziej podobałoby mi się to na tym. O. No ale to takie jest moje spostrzeżenie. No i to by było na tyle na razie. Myślę, że jakiś opening wpadnie z tego, myślę, że coś tam kupimy. Natomiast na razie mi się nie chce, bo jest naprawdę dość mała szansa, że dostanę to, co chcę. AK-47, Kosa, TRG Wanted i Winchester Sheriff. Naprawdę jest mało skinów, które bym bardzo, bardzo chciał, więc no zobaczymy. Tak jak w Warpensie był co drugi skin fajny, tak jak teraz jest naprawdę kiepsko. Także to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, no i na razie. Hej!
Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my.